Oto trzy zabiegi, których ja jako lekarz medycyny estetycznej, stomatolog i kosmetolog nie polecam. Ale zanim do nich przejdziemy, zaobserwuj mój profil po więcej porad o tym, jak skutecznie się odmłodzić. Po pierwsze, nigdy nie wstrzykiwałabym wypełniacza w te okolice, czyli w okolice fałdów nosowo-wargowych. Pacjenci zazwyczaj chcą wstrzyknąć tutaj wypełniacz, żeby wypłycić widoczność tych fałdów nosowo-wargowych. Jeśli jednak będziesz powtarzać ten zabieg przez dłuższy czas, zaczniesz wyglądać dziwnie. Twoja twarz będzie napompowana. Po drugie, botoks w żwacze. U osób, które mają wąską linię żuchwy i tendencję do powstawania tak zwanych chomików, czyli wiotką skórę, jeżeli wstrzykniemy u takich osób botoks w żwacze, rozwiniemy u nich problem chomików. W takich sytuacjach wykonuję dla pacjenta szynę relaksacyjną lub iniekcję stropu kolagenu. I na koniec nigdy nie poleciłabym implantów policzkowych w sposób chirurgiczny. Struktura kości jest ruchomą podstawą Twojej twarzy, więc jeżeli nałożysz na nią stałą strukturę, jak implant tkankowy, który nie zmienia się wraz z wiekiem, po czasie, kiedy te tkanki przemieszczają się, zaczniesz wyglądać dziwnie. A jeśli jesteś ciekawa, jakie zabiegi ja miałam wykonane na sobie i co polecam, daj znać w komentarzu.